Do moich codziennych obowiązków, oprócz zarządzania światem przez e-mail, telefon, należą przede wszystkim kontakty z ludźmi, czyli od spotkań z klientami, przez negocjacje umów, spotkania z inżynierami.
Ciężko mówić o typowym dniu czy jakimś schemacie, bo każdy dzień pod wieloma względami różni się od siebie. Niektóre dni w całości spędzam na spotkaniach z naszymi klientami, inne to czas na przygotowanie ofert pod nowe projekty, spotkania rekrutacyjne, czy na przykład ostatnio organizację wspólnych warsztatów dla naszych inżynierów i dla pracowników, naszych klientów, w trakcie których mogli wymienić się wiedzą.
Największym z nich jest balansowanie pomiędzy dostarczaniem wysokiej jakości usług dla naszych klientów z jednoczesnym zachowaniem zadowolenia naszych inżynierów, ich rozwoju, a zabezpieczeniem Sii pod kątem generowania przychodów.
Tutaj po prostu nie ma miejsca na nudę, rutynę czy stagnację. Każdy projekt, który realizujemy, niezależnie czy duży, czy mały, krótki czy długi, jest inny. Każdy uczy nas czegoś nowego i dostarcza nam nowych wyzwań, z którymi musimy sobie poradzić.
Typowy tydzień? Nie ma czegoś takiego. I to w tej pracy jest właśnie ekscytujące.